Siemanko ziomki, sorry, resory, ale to się musi skończyć. Tutaj niestety ja przejęłam to konto, to jest konto mojej siostry, ale to się musi skończyć, sorry, sorry, resory, dość tego szaleństwa. Naprawdę, bo już to jest po prostu przesada, ile ona tych perfum ma. Ona tylko perfumy kupuje. Ona sobie nawet butów ładnych nie kupiła, rozumiecie? Po tych TK Maxach chodzi, inna sobie by kupiła jakąś torebkę Michaela Korsa, jakiś zegarek, jakieś buty, by wyglądała jak człowiek, a ona tylko perfumy kupuje. I koniec tego. Koniec tego. Po co komu to? Jeżeli cię mężczyzna nie kocha, to cię nie będzie kochał zaperfumowanej. A jak cię kocha, to cię będzie kochał bez perfum. No nie mówię prawdy? Powiedzcie. Po co jej tyle perfum? Ja mam jedne. Jakiś Federico Mechora czy coś takiego. Machora. Machora. Tutaj 174 to jest chyba to zaperfumowanie. Zaperfumowanie 174, ładne to jest świeże, lekkie, to jest to od tego Lancoma. Lancome, odpowiednik Lancome, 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 to jest ten Miracle, ten cud, Miracle. No i właśnie Miracle, kosztuje to 15 zł i używam i wszystko jest dobrze, a ona po prostu tutaj tylko perfumy kupuje. Ja powiedziałam, robimy z tym porządek, bo to już jest przesada. Sorry, resory, przejmujemy konto. Ona się zdenerwuje na mnie, oczywiście, że przejmuje konto, ja jestem jej siostrą, bo nie przedstawiłam się. Hello, ziomki. I słuchajcie, robimy porządek. I też wam radzę, nie kupujcie więcej tych perfum, bo po co to komu? Po co to komu? I słuchajcie, ja tutaj wejdę pod pretekstem, jak ona do Polski pojedzie. Ja tutaj wejdę pod pretekstem, że tutaj, nie wiem, gaz się ulatnia, czy tam, nie wiem, mieszkanie się zalało wodą, czy coś tam takiego. Ja tutaj wejdę i popakuję to wszystko w pudła, pospisuję, porobię zdjęcia, wystawię na sprzedaż. No i ona mi za to podziękuje, bo jak ja to sprzedam, to ona sobie dopiero uświadomi, ile ona tu pieniędzy w to wpakowała, po co to komu, a komu to potrzebne. I po prostu jak te pieniądze odzyskam, to wpłacimy, tutaj ustalimy coś, wpłacimy na polisę jakąś może ubezpieczeniową, czy nie wiem, chociaż prawo jazdy by zrobiła, nie wiem, na jakąś tam polisę, na przyszłość, czy cokolwiek zrobimy i ona wtedy się przekona, ile ona pieniędzy zmarnowała na te perfumy. Myślę, że ona już mogłaby mieć z tego całkiem dobry samochód, ale ona nie chce, bo ona lubi chodzić, bo ona lubi spacerować. Mówię, nawet sobie butów ładnych nie kupiła przez lata. No po prostu szok. Także mnie to wystarczy Mechora, Machora, nie wiem, Lancome, Lancome, nieważne. I czasami, słuchajcie, jak ja słyszę, jak ona te kanały inne ogląda, jak oni tam głupoty opowiadają, Boże drogi, naprawdę, o jakichś tam bandażach, o jakichś tam szpitalach, że Perfumy za 1000 zł pachną jak ten płyn do mycia podłóg w szpitalu. Albo że jakieś tam reformulacje, czy tam jakieś, nie wiem, reformacje, że nie można kupić nowych perfum w sklepie, tylko szuka się jakichś tam flakonów starszych. Po co to komu? Jakieś tam kody się sprawdza, szuka się jakichś tam po reformacjach, niereformacjach. Ludzie, po co to komu? Sorry, ona się na mnie pogniewa, że ja tutaj się włamałam. Ona teraz w pracy jest, to ja sobie weszłam. No mam klucze, mam klucze, no w końcu to moja siostra, nie? No, <laughs> nie przesadzajmy. Ale no muszę po prostu wziąć się za to, bo wszędzie tu są perfumy. Wszędzie po prostu. Tu chodzić nie można, tu wszędzie są perfumy. Także sorry, sorry, ale bierzemy się za to i koniec. Nie będzie tego kanału, także przestańcie już to subskrybować. Bierzcie się za robotę jaką.